Albania, miasto Berat, miasto tysiąca okien. Zapraszam Was na film z tego niezwykłego miejsca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, Albania, miasto Berat, miasto na liście zabytków UNESCO. Za mną kościół, a po tej stronie już zabytkowy meczet z XVI wieku. Jest to tak zwane miasto tysiąca okien. Nad miastem oczywiście góruje stara forteca, a po tej stronie jest katedra świętego Demetriusa. Katedra jest z XVIII wieku w bizantyjskim stylu. Bardzo skromna, ale i bardzo piękna. Pogoda dzisiaj, jak widać, jest beznadziejna. Pogoda dzisiaj, jak widać, jest beznadziejna. Gdzieś tam właśnie góry na horyzoncie jeszcze pokryte wszędzie chmurami. No ale przestało padać przynajmniej. Przestało <laughs> na moment padać. Tutaj jest mój hotel Berati, także zaraz Wam pokażę, jak się on prezentuje w środku, ile to kosztuje za noc. I oto już mój hotel Berati. Pokój za 22 euro. Wygląda w ten sposób. Są dwa łóżka, kominek i oczywiście tutaj jest łazienka z tyłu z prysznicem. 22 euro. A tak wygląda parter. Parter hotelu oraz stołówka. Jutro rano będzie tutaj śniadanie. To już jest tak zwany meczet kawalerów, a kiedy tutaj jechałem rano, to po drodze mieliśmy Park Narodowy Tomori, wielka, ogromna, ośnieżona góra, ale również pokryta cała taką ciemną, deszczową chmurą. Wyglądało to niesamowicie strasznie. Miasto Berat dzieli się na trzy części. Tutaj jest zabytkowa dzielnica Mandalem ze starym meczetem kawalerów. Nad miastem góruje oczywiście twierdza, jej początki sięgają ponad 2000 lat temu. I po drugiej stronie rzeki Osumi jest dzielnica Gorica, ale to za moment. Jeżeli chodzi o meczety, to one wszystkie tradycyjnie lepiej się prezentują z zewnątrz, aniżeli w środku. W środku są bardzo ubogie, służą tylko wyłącznie do modlitwy. Cały ten muzułmański kompleks, uczelnie, szkoły, wszystko to było zamknięte w czasie komunizmu. Religia była zabroniona w tym kraju.
Oczywiście były zabronione wszystkie religie, islam, prawosławie. Państwo miało być świeckie i ludowe. Tymczasem tutaj dzielnica <laughs> Mangalem. A zaraz wam coś pokażę, zaraz wam coś pokażę <laughs> niesamowitego tam na horyzoncie. Już za moment. To właśnie tam daleko na horyzoncie, skryty chmurami, Park Narodowy Tomori. To jest ogromna góra tutaj przed nami, której akurat no, w tym momencie nie widać. Ja już wiem, <laughs> że muszę tutaj wrócić, że muszę tutaj koniecznie wrócić, kiedy będzie bardzo ładna pogoda, słoneczna, niebieskie niebo. Tutaj most, ale najbardziej znany most w mieście, czyli most Gorica, jest troszkę dalej. No i teraz tylko spójrzcie tutaj, jak to miasto właśnie wygląda od tej strony. Tutaj ogromna góra zamkowa. Góra zamkowa. Słynne domy z oknami i właśnie stąd wzięła się nazwa miasta, miasto tysiąca okien. Jaka szkoda, <laughs> jaka szkoda, że nie ma słońca, jest taka koszmarna pogoda, bo jak sami widzicie, no, widoki wprost niesamowite. Tymczasem tutaj już po drugiej stronie dzielnica Gorica, jest to najnowsza dzielnica zbudowana przez chrześcijan. Może nie tyle najnowsza dzielnica, co po prostu po tej stronie rzeki zaczęli się osiedlać chrześcijanie i tutaj zbudowali swoje kościoły. Nie powiem, ma to swój klimat, ma to swój klimat. Wszystko zbudowane z kamienia. Wszystko zbudowane z kamienia, takie są tutaj kamienne uliczki, domy z kamieni. Z tego, co już widziałem, to sporo z nich jest zamienione obecnie na hotele. Hotele czy hostele. Zapewne ceny są tutaj różne, właśnie zależy od tego, jaki jest standard. Hotel Gorica. Podejrzewam, że tutaj w lecie to musi być naprawdę, naprawdę nieźle. Jest bardzo fajny klimat, czyli taki, jaki właśnie lubię. Stare, dobre czasy, stare, dobre budownictwo. Wszystko z kamienia. No i wszędzie guest house'y, hotele. Tu jakaś kolejna uliczka gdzieś w górę. Widzicie, niby cały czas to samo, a jednak wciąż jakieś kolejne zakątki.
Więcej światła, więcej słońca. Są tutaj gdzieś dwa kościoły, ale dokładnie nie wiem, w którym miejscu. Tymczasem już tutaj chluba miasta, czyli kamienny most Gorica. Pierwotnie zbudowany w XVIII wieku, ale był kilkukrotnie przebudowany. Most Gorica nad rzeką Osumi. I tak to tutaj wszystko wygląda w listopadzie. Nie ma słońca, jest trochę blado, ale <laughs> mimo wszystko i tak jest, jakby nie było. No cóż, ciekawie. I pod moimi nogami już most Gorica. Pierwotnie zbudowany w XVIII wieku, a później kilkukrotnie, jak mówiłem, przebudowany. Duma miasta Berat. Zostawcie lajka, subskrypcję, a ja teraz idę do kaplicy Świętego Michała, która jest tutaj zbudowana na zboczu góry zamkowej. Och, nie widać. Gdzieś tutaj. A kaplica ta jest czynna tylko do godziny 13. O ile w ogóle jest teraz w listopadzie otwarta. Zaraz się przekonam. Ale to jeszcze Gorica, jeden z dwóch kościołów. Jeden z dwóch kościołów, ale jakoś tam zgubiłem drogę, nie wiedziałem, którędy do niego dojść. Może wieczorem jeszcze zobaczymy. Tam gdzieś biały dom na horyzoncie. Biały dom w Waszyngtonie. A przede mną mała tutaj wspinaczka. Mała wspinaczka do kaplicy Świętego Michała. Tędy. No tylko proszę więcej słońca, żeby już dzisiaj nie padało. No szkur. Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem, zamknięte. Zamknięte. I co teraz? No jedyny plus. Jedyny plus jest taki, że tutaj zaraz tędy w dalszym ciągu wiedzie szlak do zamku. Tutaj pod górę. No widzicie, <laughs> nie wszystko w listopadzie idzie zgodnie z planem. Takie to uroki podróżowania poza sezonem.
Po drodze jakaś jaskinia, po drodze <laughs> jakaś jaskinia, ale za mną wciąż, kurczę, jest taki krajobraz. No to jest kosmos. Kosmos. Ale ta ścieżka, którą tutaj wybrałem, no to ona raczej nie jest turystyczna. <laughs> Główne podejście, takie normalne, jest w sumie po drugiej stronie góry, od strony centrum Beratu. To cóż, a jeda tędy tutaj. Ja muszę iść tędy cały czas. No ale przynajmniej jest ciekawie. <laughs> Przynajmniej jest ciekawie i nie pada. Dobra, dalej tędy. Moi drodzy, baszta murów obronnych zamku Kalaja e Beratit, a na horyzoncie Tomori, Park Narodowy Tomori. I jeszcze tylko kawałek, jeszcze tylko kilka schodów i będę. Tutaj wiadomo, czyli mur obronny, ale po środku jest całe stare miasto. I dopiero kiedy tutaj zabrakło miejsca, to ludzie zaczęli budować swoje domy na zboczu Wielkiej Góry. I tradycyjnie tutaj wszyscy na basztę, ponieważ stąd jest najlepszy widok na okolice z tej baszty. Flaga Albanii i widok na Berat i te wszystkie góry, których nie widać. I centrum miasta. Miasto tysiąca okien. No może nie w tym miejscu, ale okna są. Najwyższy szczyt Partizan 2416 metrów. I to chyba tutaj właśnie teraz on widoczny przez moment. To są ruiny kościoła Giergierita. A za chwilkę będą ruiny Czerwonego Meczetu. No właśnie. A to zaś są ruiny Czerwonego Meczetu z XV wieku. Widoki tutaj <laughs> niesamowite. Widoki tutaj niesamowite. Wszystko z kamienia. A po tej stronie już ruiny. Ruiny starego zamku. Akropoli. Zamek ten pochodzi prawdopodobnie z czasu przed naszą erą. Był wielokrotnie niszczony, wielokrotnie palony. Dopiero w V wieku został odbudowany przez cesarza bizantyjskiego Teodozjusza, a w VI wieku rozbudował go sam Justinian. Ale i tak dzisiaj są już tylko wyłącznie ruiny.
Nie za wiele go pozostało, <laughs> nie za wiele go pozostało, same ruiny, ale jednak tutaj niektóre części ocalały, także zobaczmy na przykład, co my tutaj mamy w środku. W środku tej budowli. Pewnie nic, ale coś tutaj kiedyś było. Przejście. Po prostu kawał niezłej historii. W obrębach murów jest także stara cerkiew. Dokładnie z XIV wieku świątynia, ale zamknięta teraz. Chociaż podobno jest otwarta, ale w środku tak nie można filmować. Być może teraz słychać, ale w tym miejscu znajduje się kościół Świętej Marii, chociaż przed nim dziwna pogańska <laughs> głowa. To jest najstarszy kościół w mieście, pochodzący z XIII wieku.
Koka kështu janë të shenjta, ajo shpjegon që janë shenjt, sant, sant e mbi. Ky është Gjekobi. Edhe vinë mjek përsëri këtu me radhë, janë jo kisha nga Grecitë, po ka jetuar një moment ka jetuar në shkëmb, në një shpellë atje dhe jetuar një që është nga sipër, shumë vështirë, se është edhe për kalamajt.
Në shumë vështirë. A mundet, a e këqyr dikush që Ngjitesh?
Poshtë ngjitesh.
No, bardzo ciekawe miejsce.
Nga poshtë është rrugë normale, e shtruar me shpata dhe ngjitesh, është normale.
Bardzo ciekawe i bardzo stare. Ale jest klimat. Ale jest klimat tego miejsca. Wszystko z kamienia. <laughs> Wygląda to wprost, kurczę, no niesamowicie. Trochę zimno, trochę chłodno, ale mniejsza z tym. Labirynt, labirynt. <laughs> Nie wiadomo dokąd pójść, gdzie skręcić, ale chyba wszystkie zaułki są fajne. I tutaj spójrzcie, jaki kurczę stary motor. Co to za maszyna jest? Jawa. Co tutaj się dzieje w lecie? Co tutaj się dzieje w lecie, to nie mam pojęcia. Ale podejrzewam, że jest naprawdę gorąco. A tutaj już Muzeum Onufri. Muzeum Narodowe imienia Onufrego, które zajmuje część kościoła Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny w twierdzy Berat. Spójrzcie tylko na to, złota ambona, złoty ołtarz, stare freski. To już zniszczone przez czas. Ale tutaj ikonostas jest to największe osiągnięcie albańskich rzeźbiarzy w XIX wieku. Niesamowita sprawa.
Kolejne ciekawe freski, ikony, a wstęp tutaj kosztuje tylko 400 leków, czyli 4 euro i naprawdę warto wejść i odwiedzić to Muzeum Narodowe. Powiem Wam, że to muzeum <laughs> niesamowite, naprawdę niesamowite, ale tutaj znowu partyzan się pokazuje. Najwyższa góra Tomori. Coś tam widać. O tej porze roku to miejsce sprawia wrażenie wymarłego. Praktycznie zero turystów. Na horyzoncie Tomori, Tomori. Coraz lepiej widać. A tutaj praktycznie jest wejście właśnie do Starego Miasta w obrębach twierdzy. Stare mury. No trochę osób jest, ale chyba nie tak dużo jak w sezonie. Baszty. Naprawdę <laughs> niezwykłe widoki. Niezwykłe widoki. Tutaj jakaś psinka chodzi. Jakaś bezdomna psinka. I mury. Mury obronne. Armaty już czekają. Armaty już czekają na wroga, także nawet nie podchodźcie.
No nie mogę, po prostu nie mogę, ale tutaj ten widok góry to po prostu mnie tak kręci. Muszę tam być. Teraz jeszcze nie, ale następnym razem na pewno. <laughs> Zaczyna padać. Zaczyna padać i trochę zimno się robi. Robi się zimno, ale to jeszcze nie koniec zwiedzania Starego Miasta. Ach, tutaj nie ma przejścia. Dobra, to tędy. Trochę polatałem dronem, parę ujęć zrobionych, ale przy takiej pogodzie to w sumie jakoś tam szczególnie to nie wyszło, chociaż myślę, że i tak fajnie. A tutaj proszę dwa kotki. Dwa kotki, a jeszcze trochę się pokręcę i później trzeba schodzić na dół do miasta, do centrum. Proszę, jeden kotek, hej. To tutaj drugi. W sumie tutaj jest praktycznie wszystko teraz pozamykane i nic się nie dzieje. Było tylko kilka restauracji otwartych właśnie przy głównej bramie, a tak to tutaj już totalnie nędza. Zachód słońca o 16:15, czyli za półtorej godziny, praktycznie <laughs> połowa dnia i będzie już tutaj ciemno. O, jest jakiś guest house i tutaj jest otwarte. O, cappuccino? Okej, idę. No, pani babcia mi tutaj skroiła 6 euro za dwa ciastka jabłkowo-figowe i cappuccino. Słodkie to wszystko było. Figi. No to okazuje się, że miasto jest, kurczę, no nie jest aż tak duże, jakby się <laughs> mogło z początku wydawać. To zaraz już ponownie będzie brama wejściowa czy wyjściowa. Zależy, od której strony jedziemy. I tak tu wszystko właśnie wygląda. W sumie każde miejsce jest zaadaptowane na jakiś sklep, albo restaurację, albo nocleg, bed and breakfast, hotel, guest house. A ja już powoli spadam do centrum. Ostatni rzut okiem na to miejsce. Ostatni rzut okiem na to miejsce. I wracam na dół do miasta. Właśnie wdepnąłem w lagunę, <laughs> w kałużę wody. A niech to. No, ciekawie. Ciekawie tutaj jest naprawdę. Podoba mi się nawet przy takiej pogodzie to nieźle. Niesamowite miejsce. I niesamowite widoki wokoło.
Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i co tam jeszcze tylko chcecie. Wyżerka. Wyżerka jest ze śmieci. A to wielka brama Sulejmana Paszy. Tutaj byłem rano już, ale jeszcze raz wam to pokażę i być może trochę ujęć z góry. Dzisiaj jest sobota, 30 listopada i podejrzewam, że właśnie dzisiaj Albańczycy będą świętować swoje święto niepodległości. A tutaj proszę, już taki klimat lekko świąteczny. Ciekawe, co to dzisiaj będzie. Ale w sumie to spokojnie jest, nie ma żadnych fajerwerków. Wczoraj w Durres dosyć głośno strzelali i trąbili samochodami, a tutaj widzę, że na razie jest po prostu <laughs> spokojnie, nic się nie dzieje. I za chwilkę zachód słońca, za paręnaście minut, ale przy takiej pogodzie nie wiadomo, nie wiadomo, co to z tego będzie. Ale rozumiem, że to właśnie tutaj się w lecie toczy całe życie towarzyskie. Jesienna aleja, <laughs> jesienna aleja prowadząca do słynnych domów z tysiącem okien. Tutaj już święta za pasem, a dyktator się przewraca w grobie, ponieważ nie udało się zlaicyzować Albanii. <laughs> Jest i Mikołaj. Jest i Mikołaj. Niezwykły widok, <laughs> niezwykły widok, a w meczecie są nawet sklepy na dole z pamiątkami. Tutaj kolejka do zdjęcia, krzyki, wrzaski, przepychanki. Kto silniejszy, kto silniejszy, ten ma zdjęcie. A to duma miasta, czyli most Gorica, bardzo ładnie podświetlony nocą. Nie wiem, czy widać, nie wiem, czy widać, ale po drugiej stronie góry jest jeszcze taka zwykła dzielnica z blokami mieszkalnymi i pomnikami chwalącymi ideę socjalizmu. Widok z mostu Gorica, widok z mostu Gorica, rzeka, oczywiście Berat.
I to tyle w tym odcinku z miasta Berat. Odcinek może trochę i długi, ale jeżeli ktoś nie był, to <laughs> ma okazję obejrzeć, a kto był, ten sobie przypomni. Także zapraszam na następne odcinki z Albanii. Jutro jadę do miasteczka Gjirokastër. O, a tutaj dają grzane wino za 300. No dobrze, to do zobaczenia w następnych odcinkach z Albanii.